One szeptają coś do siebie i my przecież nie wiemy, co one sobie mówią, prawda? Tam dźwięku nie ma, więc to jest takie intrygujące, że pada też słowo.
Bliźniaczki, które jakby trochę jak lustro wobec siebie się zachowują, jak odbijając swoje gesty, odbijając swoje ciała.
Mają taką dużą mimiczność w sobie twarzy i oczu, więc to też jest komunikat, który jest pewnego rodzaju tajemnicą.
To jest taki trochę romantyczny też temat z jakiejś gotyckiej powieści, grozy wręcz. Ktoś jest taki jak ja, ktoś może robi tak jak ja, ale też w sumie jest inny.
Wichna i Hanka to dwie siostry, bliźniaczki jednojajowe, które mnie w jakiś sposób zachwyciły poprzez swoją taką emocjonalność, poprzez taki silny związek. Ja sama też jestem bliźniaczką, ale mam brata bliźniaka i zawsze fascynowało mnie to, jak to jest z tymi relacjami pomiędzy jedną połową a drugą połową, albo jedną całością i drugą całością. I w przypadku tych Wichny i Hanki ja zobaczyłam, że to jest coś innego, że kobiety łączy bardzo silne podobieństwo, bardzo silna taka uczuciowość.
I taka radość bycia razem chyba i też jakiegoś takiego odbijania się w tych ciałach, że te ciała się czują ewidentnie bardzo dobrze ze sobą, odpowiadają sobie na różne jakby cielesne gesty, miny. I to jest taki dialog też jakby takiej samej osoby z taką samą osobą, ale jednak no nie tą samą.
Ta powtarzalność, że jest ta kopia, że jest coś takiego jak zmultiplikowanie i to było naprawdę fascynujące.
W kontekście właśnie lat siedemdziesiątych, kiedy bardzo dużo takich analitycznych, umysłowych wideo powstawało, dosyć męskich też właśnie rozmowo podchodzących do tego medium, ta praca jakby wnosi taki ożywczy powiew takiej właśnie spontaniczności.
Dla mnie największą siłą jest zapis, czyli to, że została zapisana pamięć i została utrwalona chwila, prawda? Bo nawet jeśli tam są jakieś błędy takie techniczne czy inne, jeżeli czegoś nie ma, coś brakuje, czy można mówić, ach, to jest takie, takie nic, prawda? To zaistniało tylko na chwilę. To ja myślę, że to jest wartość, właśnie wartość tej chwili, wartość pamięci, bo też trzeba pamiętać, że za chwilę nas nie będzie, ludzi tego pokolenia, prawda? Więc to jest taki, taki moment uchwycony. Mi się wydaje, że to jest ta wartość podstawowa. No i oczywiście ta bliźniaczość, bo nie sposób uciec od ciekawości, kiedy ma się dwie osoby, które w jakiś sposób y, y, są ze sobą po pierwsze silnie związane, a po drugie mają fizyczność, która jest taka, jakby się sklejała jedna do drugiej.